Nadszedł czas na część drugą walki z Chińczykiem. Także ten <laughs> radio zdążyłem już wymontować. Ogólnie wpadłem na taki genialny pomysł odnośnie tego jakości dźwięku, która mi się tak średnio podoba z tego radia. Tu mam stać drugą Astrę, która ma troszeczkę lepsze radio i troszeczkę lepsze audio. Żeby nie powiedzieć, że w chuj lepsze audio. Tu ogólnie mamy Navi 950. Pomyślałem, że może założyłbym sobie te radio tutaj, tak na test, zobaczyć, czy ten dźwięk w tym aucie też jest taki niezadowalający, czy to po prostu wina tamtej sztuki, że to audio jest takie słabe. Tyle razy już te auta rozkręcałem, że normalnie powoli to mógłbym się zapisać na jakieś, nie wiem, zawody z rozkręcania tego auta na czas. O kurde, tu bardziej trzyma to wszystko. Mniej wyruchane te plastiki. Astra to Astra. Procedura rozkręcania standardowa. Kurde, włączyłem sobie radio i wyciągnąłem panel. Ja pieprzę. No, Navi 950 z tyłu ma znacznie więcej wtyczek. Wiadomo, GPS-y i inne tam więcej anten. Podłączone tak jak w tamtej, nie? Tu nie ma żadnej filozofii. Już to pokazywałem na pierwszej części. Mam nadzieję, że mi się język menu w aucie nie zmieni. Bo w tamtym mi na angielski przeskoczyło. Okej, na razie jest po polsku. <laughs> Loading, loading. Remain oil life. Co za cham. Pozmieniał mi na angielski. Tak, w tamtym. <laughs> Dobra, mam nadzieję, że to wróci do normy, jak założę te oryginalne radio. Dobra, trochę się pobawiłem, trochę pojeździłem, potestowałem. Ogólnie tak, podtrzymuję, że jakość dźwięku z Bluetootha, z telefonu połączony Bluetoothem do radia jest słaba. No niestety, nie da się tego przeskoczyć. Ale jest tutaj całkiem dużo ustawień, tak jak tu wszedłem, w menu jest DSP. Mamy tutaj bodajże 48 zakresów equalizera. Da się tu trochę pozmieniać i dopasowywałem to do siebie pod piosenki, które znam, żeby to jakoś brzmiało. I wiem, jak brzmi tamto radio, więc powiem szczerze, nie jest źle. Jest ok, tylko ja to puszczam z YouTube'a na radiu.
Bo mam hotspota podpiętego sobie, w sensie z telefonu WiFi. No i jeżeli jest YouTube puszczony, to to nawet działa, nie? To nie ma się co tutaj przyczepiać. Z innych ustawień, co tutaj jeszcze są, mamy na przykład dźwięk przestrzenny. To jest domyślne ustawienia są tutaj w tej kwestii. I jest jakaś różnica, jak się to przestawia, ale jakoś tak dupy nie urywa, nie? Wzmocnienie basu potrafi dużo zmienić. I powiem szczerze, po lewej ten suwak nie wiem do końca, co zmienia. Również z tymi częstotliwościami tutaj nie czuję w ogóle jakiejkolwiek różnicy w dźwięku, może głuchy jestem. Za to ten i ten jak najbardziej zmieniają. To jest podbicie, powiedzmy, pewnego zakresu częstotliwości. No i jak widać, na przodzie mam to wyłączone, a z tyłu mam poniżej 86 Hz mam podbicie włączone. To powoduje jakieś takie lepsze odczucie, że ten bas tak z tyłu troszeczkę bardziej bije. I na tej częstotliwości wychodzi mi, że jest tutaj ok, bo no żeby tego basu też nie było ani za dużo, ani za mało. Nie wiadomo, to jest wszystko kwestia, jak to czuje dźwięk. Ustawienie pola dźwiękowego. Jedno z ważniejszych ustawień. Nie ma tu za bardzo co kminić, po prostu trzeba to włączyć. Bez tego dźwięk jest tak płaski, że nie da się tego słuchać. I jeszcze filtrowanie basów, czyli opcja po prostu wycinania sobie. To jest tak naprawdę im bardziej przesuniemy pasek, tym mniej basu będziemy mieli. Z przodu, nie? To tu odpowiada przednim głośnikom, a ten pasek odpowiada tylnym głośnikom. Więc jak ktoś ma za dużo basu, to może sobie nieco wyciąć tymi suwakami. I powiem szczerze, z ustawień dźwięku to by było na tyle. Także Bluetooth słabo, ale wbudowane YouTube i te sprawy działają ok. Nie wiem, co jeszcze radio pokażę, bo separator do radia, żeby dobrze odbierały stacje, dopiero kupiłem. <sighs> Więc będę to demontował stąd, montował tam i zobaczymy, co to pokaże. Dalej nie mogę uwierzyć, że mi się chciało to montować w tym aucie. Domontowałem oryginał z powrotem i jestem mega ciekaw, czy mi menu polskie wróci w aucie. Ty. Sprawdzanie. Kurde, czyli to działa. Dobra. Nie, bo mi to radio na angielski zmieniło. Ten Srnubi, nie? A teraz wróciłem z oryginalnym i jest normalnie polskie menu z powrotem. Okej, test wykonany na lepszym audiosystemie. Więc teraz by trzeba było zrobić ten trik z kartą SIM, żeby było więcej gigabajtów i konto ważne na 2 lata, po to, żeby te radio bez hotspotu działało cały czas. Ciekawe, czy to się uda.
Okej, trafiłem na taki artykuł na stronie AntyWeb. Link tam wrzucę w opis. Ogólnie on opisuje taki trik, jak z karty na Orange zrobić sobie kartę taką z bardzo dużą ilością internetu do jakiejś kamery czy czegoś taką, no wiadomo, gdzieś tam wiszącą na jakiejś działce czy coś. Trik jest ogólnie prosty. Trzeba postępować zgodnie z tym całym tutorialem. Tutaj na tę stronkę sobie wejść z Orange'a, kupić sobie ten starter. One są dostępne tylko online, tak jest tutaj napisane. Niestety ten za 5 zł jest po prostu czasowo niedostępny. <laughs> Chyba się ten tutorial trochę rozniósł po internetach i Orange go po prostu zdjął. Ale działają inne. Ja na przykład wziąłem sobie ten, no trochę drożej wychodzi, no zamiast 5 zł mamy 50. No ale coś trzeba kupić, więc wziąłem ten i idąc dalej tym tutorialem, wiadomo, trzeba zarejestrować kartę SIM, więc gdy mamy ją zarejestrowaną, odpalamy sobie mój Orange. Tam po prostu dodajemy ten numer do tej aplikacji. Musimy wyrazić zgody na marketingowe, tam pierdoły takie różne, tu jest to wszystko opisane. Dzięki temu dostajemy po prostu za darmo dużo gigabajtów. Te same wyrażenie zgód marketingowych to 400 giga, <laughs> także sporo. A i tak na radio nie będziemy dostawać żadnych tam SMS-ów czy coś, bo na radio to nie działa. Później idziemy dalej, ładujemy te konto za 30 zł. Koniecznie przez aplikację Mój Orange i koniecznie 6 razy po 5 zł. Bo ta karta właśnie, ten starter, ten online starter, ten konkretnie, on ma taką promocję, powiedzmy, że ładując go przez mój Orange, dostajemy za 5 zł 20 GB dodatkowo. Przy normalnych starterach to jest 10 GB. Dlatego trzeba kupić konkretnie ten starter, a nie coś innego. No i po tych wszystkich operacjach dostajemy ponad 600 giga internetu i kasę, którą zgromadziliśmy przez te doładowywania, trzeba użyć do rozszerzenia długości ważności konta, żeby 2 lata ta karta działała. I to się wykupuje za 29 zł. Mieliśmy 30, została nam złotówka i tym sposobem mamy ponad 600 giga internetu i 2 lata ważne konto. Myślę, że na takie radio w samochodzie to <laughs> spokojnie wystarczy. Ok, karta SIM ogarnięta, czas to zamontować. To jest ten dynks na kartę, w tych kablach wszystkich. Push w prawo. Tak, otwieramy.
I tu open jest w dół, więc to trzeba też przesunąć i paznokciem podciągnąć i mamy obramówkę na kartę. Miejsce tam jest na tę kartę tak zwaną chyba mini SIM, czyli ten nie całkiem najmniejszą, tylko tą pośrednią, nie? Trzeba wyłamać sobie ten pośrednik, adapter. No i siedzi. Karta na miejscu. Kilka dodatkowych rzeczy trzeba będzie tu koniecznie podłączyć. Tu jest taka długa antena. Może to wypakuję? Trzy rzeczy. Ten kwadratowy klocek, antena z GPS-a. To podłużne coś, to jest antena z 4G, czyli z GSM-a. To coś, to jest mikrofon zewnętrzny do rozmów. Powiem tak, trzeba go podłączyć, bo już testowałem w tym radiu, jak się gada. On tam ma wbudowany mikrofon w front panelu, ale no sorry. Jakość jest no, beznadziejna, nie da się w ogóle gadać, nie? A w tych autach oryginalnie mikrofony są tutaj. Już to kiedyś rozbierałem, także zastanawiam się, myślę, może go pociągnę właśnie aż tu. Pomyślę jeszcze. No GPS i 4G, tutaj są konektory, one są podpisane, tu dokładnie widać GPS, tu 4G, że trzeba zakręcić i to powinno działać. Wsunąłem GPS-a, tu gdzie jest wyświetlacz, tu jest taka dziura na końcu, tam go głęboko wsunąłem. No i ja go tak wsunąłem i patrzę na tę wtyczkę i na tę antenę 4G, na tę wtyczkę, no to się na pewno nie połapie w którymś momencie, która jest gdzie. Także wziąłem sobie mojego dymo i wydymałem sobie GPS, naklejeczkę, żeby się nie pomylić później kiedyś. No i tak to wygląda. Tu mam kabel 4G GSM, tu GPS. Separator do radia, czyli takie coś, żeby po prostu radio lepiej odbierało, nie? Zasilacz, wzmacniacz, nie wiem do końca. Tylko że tu jest niebieski kabelek. Jego trzeba do zasilania gdzieś podłączyć. Na rozpiskę też sobie patrzę elektryczną. Tu mamy ten main power cable. To jest ten duży, nie? Ta duża kostka. Tak naprawdę chodzi o tą, która wchodzi do radia tu. No i ona, <clears throat> ogólnie ten kabel, że on jest niebieski, to to nie jest przypadkowe. Tu mamy G8, Automatic Antenna Power Supply w lewym dolnym rogu. I na kostce oczywiście całkiem przypadkowo to też jest niebieski kabel. I on sobie idzie oczywiście tutaj, do tej kostki dużej, widać ten niebieski. Tylko że w kostce od auta to przychodzi tak. Tu jest na pozycji drugiej pod prawej. A tu na pozycji drugiej od prawej mamy pusto.
Więc <laughs> czy ja mam ten separator tam wbić do tej kostki? Czy to chodzi o to, że po prostu tutaj mam ten kabel niebieski podłączony? W sensie, że radio wystawia na nim zasilanie. Okej, wbiłem się multimetrem. Tu plus na niebieski kabel i minus na ten gruby czarny, żeby sprawdzić, czy mi się jakieś napięcie pokaże po przekręceniu klucza, jak radio wystartuje. Pyk, 12 V. Wyciągam klucz i co? I dalej 12? O, okej. Chwilę to trwa, ale ostatecznie zrzucił to napięcie. No to git. To znaczy, że wcinam się w ten niebieski kabel, ten od radia, w tej kostce specjalnej i separator będę miał zasilony. Nice. Nawet termokurcz niebieski sobie ogarnąłem. Normalnie full profeska. Dobra, czyli co? Ten oryginalny kabel już potrzebny nie jest, bo separator ma wejście antenowe i ma wejście tego dynksa, nie? Gniazdo, co pasuje wtyczki w aucie. Jeszcze ten mikrofon do rozmów wpinany jest w tym gąszczu tych wszystkich konektorów, nie? Tu jest taki jeden czarny, on ma napisane mic. No tylko wypadałoby to najpierw wytestować, bo chciałbym mieć to docelowo tu, na podsufitce, ale to jest droga coś na zasadzie tu, nie? Gdzieś na tym słupku. Tu musiałbym schowek wymontować, żeby ten kablem się dostać aż tu. Kawał rozbiórki, a jak to nie będzie działać? Ta elektrownia za tym radiem powoli <laughs> zaczyna być przerażająca. Okej, wersja super testowa. Mikrofon tu gdzieś z dołu wychodzi. Będę go tu gdzieś później testował, czy on w ogóle działa. Bardziej interesuje mnie, co z tą kartą. Tym, czy internet działa, czy GPS łapie i takie tam rzeczy. No i już widzę, że mam tutaj 4G w rogu. Jak sobie opuszczę roletę, to mam dane mobilne 4G. No to żeby nie było, że ja tutaj cokolwiek mam podłączone do telefonu, zrobimy sobie tak. YouTube Music. Ok. No i co? Jest.
Fuck. Działa. Po sieci. Ja pierdzielę, jakie to radio jest grube. Czego tu jeszcze nie ma? Okej, może sprawdzimy, czy mapy działają. O kurde. Działa. Trasa. <laughs> Mapa też działa. I to jak fajnie, płynnie to chodzi. Witamy w nawigacji. Pierdoły. Odrzuć. Rozpocznij. Nice. Naprawdę nice. Dobra. Czyli GPS i 4G działają. I to bez zarzutu. Tak na razie przynajmniej. Pytanie, co ten mikrofon potrafi. Czy da się pogadać jak człowiek przez to radio? Karnąłem się właśnie. Pogadałem z żoną. Pilot. Boże, pilot. Mikrofon wisiał dokładnie tutaj. Nade mną, z deski. Tej przeciwsłonecznej. Słońce świeci jak cholera dzisiaj. Także powiem szczerze, efekt jest piorunujący. W sensie różnica, nie? Różnica pomiędzy tym, że mikrofon jest tu, a tym mikrofonem wbudowanym tutaj w radiu. To jest niebo a ziemia, nie? Powiedziała, że normalnie można ze mną pogadać, tak jakbym przez telefon gadał. Więc jak najbardziej można go tu montować na podszybie, bo ma to sens. No to jeszcze ciekawe, czy ten separator w ogóle działa, nie? No działa w pizdu, nie? Eski tu nie łapało. Możesz w dupę. Czyli udało się to wszystko ogarnąć. Niesamowite. No i wszystkie stacje złapało. Wszystko ustawione. Pięknie, ładnie. Minęło znowu kilka dni. Testowałem trochę te radio. Trochę GPS-a. Trochę też tego mikrofonu tutaj do rozmów. Dalej mi tak wisi chamsko. Moje wrażenie na ten moment jest takie. GPS średnio działa, w sensie on tam gubi trochę ten zasięg. Winą na bank jest to, że ta antena, ona gdzieś tu wchodzi, ona gdzieś leży gdzieś tutaj, nie wiem dokładnie, bo tu jest dziura gdzieś pod dołem, gdzieś go tu wsunąłem. Tę antenę trzeba bardziej wystawić. Mam na to jakiś plan. Tutaj tę siatkę może otworzę i tę antenkę wystawię i przykleję gdzieś tutaj może na górę, żeby to było jak najdalej wysunięte, bo tu ogólnie pod tą deską, Kokpitem, deską, jak to się nazywa. Tu jest dużo żelastwa i no <laughs> takie rzeczy jak GPS nie lubią po prostu metalu, więc ja podejrzewam, że po prostu to jest winne. Bo ten GPS tak działa tak wybiórczo. Co do dźwięku, powiedzmy sobie, no jestem zadowolony. Niech będzie. Ten dźwięk udało się ogarnąć tym equalizerem. Radio też działa fajnie, ten separator daje rady. I no co, zbliżamy się do 20 minut gadania o Chińczyku, więc ja bym zakończył ten temat w tym momencie. To znaczy nie całkowicie zakończył, bo to jeszcze nie jest wszystko. W dalszym ciągu mam zamiar zamontować jednak tę kamerkę na przednią szybę i tę kamerkę na tylnią szybę do cofania. Ten mikrofon na podszybiu też tu nie będzie wisieć tak wiecznie, więc będę go montować, tak jak mówiłem, tu. Tylko że przy okazji tego rozbierania tutaj myślę, że też pociągnę kabel z tej kamery do cofania do tyłu. I tak się już powiedzmy, że zastanawiałem, jakbym ja to chciał w ogóle podpiąć, gdzie to chciałbym zamontować. I normalnie ludzie montują to gdzieś tutaj, nie? Tylko że powiem szczerze, pomimo że ta kamera jest wodoodporna niby, to trochę temu nie ufam. Więc wymyśliłem sobie, że ja tę kamerę zamontuję gdzieś tutaj. Jak się otwiera klapę, to znaczy nie tutaj, tu. Na tym plastiku gdzieś, że ona będzie patrzeć mi w tę szybę, nie? Że jak zamykam klapę, to ona będzie wystawać jakoś tak tutaj, nie? Tu pod szybą będzie patrzeć w ten sposób, będzie patrzeć, nie? Gdzie ja cofam. Także nie wiem, zobaczę, czy tak to ogarnę, czy to będzie miało sens. No ale taki mam plan. Jak to tak nie będzie działać, to tego nie będę montować. Na pewno nie będę tego gdzieś wsadzał tutaj, bo z tego jakoś średnio wyobrażam. Także dziękuję za uwagę. Jakby komuś ktoś nie wiedział, co tu się odwala, no to część pierwsza jest na kanale, także zapraszam tych, co chcą sobie takie radio zamontować, a ja tam idę ogarniać dalej rzeczy. Nara.